Magellan Challenge, Planeta Mistrzów. Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Football Manager dwa tysiące dwadzieścia będzie systematycznie wracał na kanał właśnie za sprawą tej kariery, tego wyzwania, tej relacji, którą od czasu do czasu będę Wam pokazywał. Jesteśmy w Bangladeszu, w ekipie Brothers Union Club Dhaka. Ostatnio widzieliśmy się przy okazji meczów ligowych. Nie ruszyłem specjalnie nic do przodu, ponieważ chciałbym, abyśmy debiut w fazie grupowej Pucharu Konfederacji, tej grupy południowej, grupy E, zagrali razem. Jedziemy do Indii na spotkanie z Minerva Punjab F C. No wiadomo, chcemy z tej grupy wyjść. Wiadomo, chcemy zagrać w kolejnej rundzie, w kolejnej rundzie Pucharu Konfederacji. Chcemy zarabiać pieniądze. Oczywiście stan finansów naszego klubu to dziewięć milionów euro, ale chcemy troszeczkę to podnieść. To po pierwsze. Po drugie oczywiście głównym celem naszego zespołu jest rzecz jasna wygranie Ekstraklasy Bangladeszu. Na razie po pięciu meczach, jak pamiętamy, mamy pięć zwycięstw i piętnaście punktów. Także idzie bardzo dobrze, no ale mówię, dzisiaj skupiamy się na meczu z Hindusami. Zaczynamy w innych grupach również grę. Inne grupy są bardziej międzynarodowe. Nasza grupa to dwie ekipy z Bangladeszu i dwie ekipy z Indii. No wiadomo, jest w miarę blisko, chociaż Indie są tak duże, że, że ciężko tu mówić blisko. Natomiast proporcjonalnie blisko, jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę wielkość całego kontynentu azjatyckiego. Zaczynamy zatem to spotkanie. No, bukmacherzy tutaj szacują, że spotkanie powinno być wyrównane, ale w mojej opinii tylko i wyłącznie Brothers Union dzisiaj są faworytami tego meczu, także musimy zrobić wszystko, aby tutaj wygrać. Zobaczmy, dwie ekipy z Bangladeszu, dwie ekipy z Indii, no i oczywiście wychodzi tylko jeden zespół. To jest, to jest problem, bo, bo jeżeli chodzi o, o ten awans, no to tak naprawdę do tego barażu międzystrefowego, do półfinału właśnie wchodzi jedna ekipa. Trzeba o tym, trzeba o tym pamiętać. Także zaczynamy, dajemy numery naszym zawodnikom, bo wiadomo, że część zawodników jest niezarejestrowanych do rozgrywek ligowych, a z kolei są zarejestrowani do rozgrywek kontynentalnych. To jest pokłosie mojej głupoty tak naprawdę. Trzeba to przyznać otwarcie, kiedy ja zapomniałem przeczytać, przeczytać zasad rozgrywek ligowych i naściągałem sobie zawodników z poza granic Bangladeszu, przy okazji zapominając o zawodnikach z Bangladeszu z kolei, a jak trzeba było ich ściągać, bo sobie doczytałem zasady, no to skończyło się okienko transferowe. Na pomarańczowo Brothers Union, na błękitno Minerva Punjab i pierwszy strzał zawodników hinduskich broni nasz golkiper Rabi.
który też w rozgrywkach ligowych, umówmy się, nie jest zawodnikiem podstawowym. Ależ piłkę potrafi wyrzucić daleko, niemalże na połowę boiska, szkoda tylko, że to była strata. No więc y, mają teraz piłkę przy nogach zawodnicy z Indii, ale Choudhury zagrywa do przodu, tam jest Mutasa, mamy Singha, Singh zagrywa do, o, do Singha, jest też Negi, no i broni Rabi, więc tych Singhów pewnie będzie kilku, no bo to jednak Indie, zobaczmy, Singh, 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 a ja tylko trzech Singhów i czwarty na ławce rezerwowych. Krishna Roy, Andurit Paul, Randy Paul. O, mamy kilku piłkarzy chyba pochodzenia brytyjskiego. Oczywiście nie ma to, nie ma tutaj żadnej, żadnej niespodzianki, wszak to Indie. Natomiast, natomiast na razie to Minerva Punjab tutaj atakuje z werwą. No i się okazuje, że będziemy mieli ciężkiego przeciwnika. No ale jeszcze zobaczymy, poczekajmy. Singh z rzutu wolnego, no i Rabi po raz kolejny musi interweniować. Tym razem przenosi piłkę nad poprzeczką. Mamy wielkie problemy w tym spotkaniu, niestety, ale jest cały czas po dwudziestu minutach zero zero. Mówię niestety, bo ja jednak przyjechałem tutaj wygrać mecz, ale się okazuje, że Eee, może to nie być niestety takie proste, bo statystyki w tym momencie pokazują jednoznacznie, że ekipa gospodarzy jest mocniejsza. Szkoda, bo w lidze tak fajnie nam idzie i nastawiłem się na to, że jesteśmy jednak potężnym Brothers Union Dhaka. Natomiast no nie, okazuje się, że już na kontynencie azjatyckim to wcale nie jest tak łatwo. Chociaż jeden punkt na wyjeździe byłby pewnie dobrym rezultatem, bo tu mamy sześć spotkań, tak? Tak, mamy sześć spotkań. Jeszcze muszę to dokładnie sprawdzić, bo się okaże, że mamy trzy mecze i obudzimy się tutaj nagle z punktami, które nam nie wystarczą do awansu po tej rundzie. Aj, niestety Negi zdobywa gola, także okazuje się, że Brothers Union Dhaka, no na poziomie azjatyckiej piłki nożnej aż wcale tak mocnym zespołem jak w lidze nie jest. To szkoda. Islam, Choudhury, piłka w pole karne, Mutasa, no i tam Tapa interweniuje z najwyższym trudem. No mówię, wiadomo, że naszym celem jest liga i tą ligę trzeba wygrać, bo ta liga pcha całe nasze wyzwanie do przodu, ale kurczę, rozgrywki kontynentalne są po to między innymi, żeby przeżyć tutaj przygodę i najlepiej jakby ta przygoda jeszcze była taka, wiecie, taka fajna, żeby ta przygoda była. Jak tutaj Islam trafił w zewnętrzną stronę słupka, mogło być jeden do jednego. Dopiero potem jak przegrywamy zero jeden, nasz zespół się budzi, ale może być Może być troszeczkę za późno, więc mam nadzieję, że w drugiej połowie troszkę podniesiemy jednak e, tą naszą grę, że ona będzie wyglądała zdecydowanie lepiej. Choudhury zagrywa do Mutasy, mamy tutaj Islama, Islam za polem karnym! Ajajajajajajaj, co tutaj zrobił bramkarz? Co tutaj zrobił bramkarz? To jest pytanie moje numer jeden. Chyba że tam był rykoszet. Natomiast najważniejsze jest to, że jednak mamy teraz remis. No i e, wychodzimy znowu tutaj pod pole karne gospodarzy. Może jakaś bramka numer dwa, może faktycznie nasz zespół się obudził. Może tutaj stres jakiś związany z tymi rozgrywkami, ależ tam niewiele zabrakło. Może słuchajcie, pojechaliśmy do Indii i no krajobraz taki niehinduski zupełnie. Na pewno takich dróg nie mają ładnych. No, w każdym razie tak, no jedziemy do Indii i tutaj no może się stresujemy, może troszeczkę za dużo dla nas te rozgrywki kontynentalne. Ilu w ogóle jest kibiców na, na trybunach? Mamy to gdzieś mamy, sześć tysięcy osiemset i przegrywamy jeden dwa. Kiedy się wydawało, że już jesteśmy na dobrej drodze, żeby osiągnąć może drugą bramkę, to teraz niejaki Paul zdobywa gola, Randy Paul, i mamy w tym momencie dwa do jednego. Wyszkolony w kraju India. Natomiast ja bym chciał informację. Hindus, ale zna angielski, Punjabi, Bengali, Malayalam, bo oczywiście w Indiach mamy sto osiemdziesiąt osiem języków, więc e, najlepiej to by było znać wszystkie akcenty, dialekty i tak dalej. Sama, Ouro Sama, zagranie teraz do Choudhuriego. Choudhury w polu karnym, Choudhury próbował do środka, ale Koi mu tą piłkę zabrał. A trzeba przyznać, że jednak Hindusi naprawdę dobrze grają w tym meczu, czego się nie spodziewałem, tak na dobrą sprawę. Teraz Mutasa! I mamy wyrównanie. Dobry mecz nam się zrobił. Ale mówię, Minerva Punjab, trzeba tutaj bić brawa za to, że walczą, za to, że próbują ten mecz wygrać, odwracają co rusz losy tego meczu, także tutaj spokojnie. Energetic Bajralamy, to jakieś, co to, Turkmenistany jakieś chyba. Islam, Choudhury, próbujemy teraz e, zrobić akcję na bramkę e, trzecią. Choudhury, e, Babu, Babu teraz piłkę wycofa do Choudhuriego, ten zagra do Ourosamy, Ourosama do Islama, Mutasa, Babu, Babu teraz do Choudhuriego, Choudhury, ależ to byłby piękny gol, wolej, prawa noga, e, wewnętrzna część stopy, ale tam popisał się, e, popisał się Tapa e, znakomitą interwencją. Jeszcze jedna piłka w pole karne, jeszcze wybija Pol, jeszcze będziemy tu mieli sytuację, gdyby tylko Islam do tej piłki doszedł, wyglądałoby to zgoła inaczej. Czy my tutaj mamy zawodników, o których można by rzec, że kiedy ich wprowadzę, to zrobią nam różnicę? No na pewno ten Hossain, kiedy wejdzie za Babu, na pewno damy sobie tutaj Komola za, chociaż Mutasa to w każdej chwili może zdobyć bramkę, więc jego... Ale go zmieńmy, bo zaraz mecz ligowy mnie czeka. E, może inny napastnik będzie tę sytuację, ale nam się wyrównał mecz. Ta pierwsza połowa zdecydowanie dla gospodarzy, ale potem już to wszystko zaczęło funkcjonować u nas dobrze. Więc mamy w tym momencie dwa dwa i dobrze byłoby też nie stracić w końcówce meczu bramki trzeciej. No to by nas troszeczkę na pewno zdemotywowało w samych tych rozgrywkach. Natomiast myślę, że kiedy przywieziemy punkcik z z Punjab, czy ta miejscowość się chyba inaczej nazywa, Panchkula, tak. No to tutaj uwierzymy w to, że można z tej grupy wyjść. Wyjść, przepraszam, zapowietrzyłem się z emocji, wyjść z pierwszego e, miejsca. Hossain, dobra, tam piłka do Komola, Komol jest na skraju pola karnego, musi poczekać na partnerów, robi to, drybluje, zagrywa do środka, jeszcze będzie strzał, ale zablokowany, nie poprawił tego nasz zawodnik, który stał pod polem karnym, niestety, bo miał znakomitą szansę, żeby tutaj zaproponować dobitkę. A teraz strata, strata, która może nas kosztować gola. Singh, ale widzę, że nie spieszą się Hindusi do przeprowadzenia kontry. Ali teraz dopiero ruszają lewą flanką, wycofanie piłki do Koja, a właściwie do Roja, przepraszam. Jest tu Paul, Katri przez obronę, długa piłka na Singha, ten głową do Negiego. Negi teraz będzie zagrywał do Singha z powrotem, nie było spalonego, Singh i broni Rabi i ratuje nam prawdopodobnie jeden punkt w tym meczu. To znaczy mam taką nadzieję, że ratuje nam jeden punkt w tym meczu. Negi będzie dośrodkowywał, jest piłka w pole karne, Choudhury, Islam wybije, chyba nie, Ali doszedł do futbolówki, no, ograł tam naszego obrońcę, ale na szczęście ta piłka gdzieś utknęła w tłoku na szesnastym metrze. Do tego jeszcze był spalony, więc prawdopodobnie będziemy, ale jeszcze poczekajmy, już chciałem rzec, że prawdopodobnie będzie w tym meczu podział punktów, a tu piłka wraca, Singh, ale tu był offside, tu był chyba offside, panie sędzio, no mówi, że nie było, Rabi broni, dobrze, spokojnie, musimy to uspokoić w końcóweczce, ponieważ no i będzie remis, będzie podział punktów, więc chyba możemy być z takiego rozwoju wypadków zadowoleni w tym meczu, bo jednak no gospodarze tutaj zrobili nam troszkę problemów. My oczywiście wrócimy sobie już niebawem do rozgrywek Azjatyckiego Pucharu Konfederacji, no a tymczasem czeka mnie jeszcze chyba kilka spotkań ligowych i z tego co pamiętam, to jeszcze czeka mnie mecz Pucharu Pucharu Federacji. Zobaczmy ten Energetik. To jest zespół chyba tak, to jest Turkmenistan z tego co... Tak, Turkmenistan, ależ tutaj człowiek zna azjatycką piłkę. Nie no, żartuję. Miałem zupełne szczęście, że, że trafiłem. Dobra, tutaj pochwalimy naszego piłkarza. I tak jak mówię, ja sobie teraz rozegram raz, dwa, trzy, cztery, pięć spotkań sam, a my wracamy na spotkanie z Arambagh, czyli ekipą z Bangladeszu, która jest w tym momencie na miejscu dziesiątym, więc powinniśmy sobie z nimi raczej spokojnie poradzić, no nawet biorąc pod uwagę fakt, że aha, tu jeszcze gram z nimi na wyjeździe po drodze w Ekstraklasie, to fajnie. Sprawdzimy, na ile są, na ile są mocni i na ile są kozakami. Więc na ten moment mamy jeden punkcik. Arambagh ma punktów trzy, bo pokonał ekipę East Bengal, czyli ekipę z Indii, również dwa do jednego. Także tutaj to może być mecz o pierwsze miejsce, ale to oczywiście jeszcze po tym meczu będą cztery, więc wiele się może Wiele się może wydarzyć. Ja Wam serdecznie dziękuję za dzisiejszą krótką relację z Magellana, natomiast myślę, że znowu, no znowu gramy w jakimś pucharze kon- kontynentalnym, więc jest to fajna nobilitacja. Natomiast, no jak mówię, no ta ekstraklasa jednak jest tutaj oczkiem w głowie i to ona musi być po prostu, yy, musi być po prostu wygrana. Pozdrawiam, życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć!